By pomścić swoich przyjaciół. Przegrasz. W starciu z wegetą decydowali o losach ludzkości. Głupcze. Walczyli z Freezerem na planecie Namek. Stanęli do walki z androidami w Grzecela. Gim, teraz, stoczyli ostateczną bitwę przeciwko złemu Bu. Potężni wrogowie pojawiali się jeden po drugim. Goku, będący Super Saiyaninem wraz z synami Gohanem i Gotenem oraz resztą przyjaciół, wielokrotnie ratowali świat z opresji. W końcu na Ziemię powrócił pokój. Wtedy. Ty także to poczułeś, Boże światów? Tak, tym razem zbudził się dość szybko. Pokój to taka ulotna chwila. Niedawno stworzyliśmy nowe planety. Zakładam, że królowie światów również to wyczuli, ale lepiej się z nimi skontaktować. Cześć wszystkim. Z wami Eximia Ekspres geopolityczny. Transporty wojenne na Krym. Ciężki sprzęt antyleryjski. Na Ukrainę idą w polu bomu, czyli tak czy inaczej idą na Ukrainie. To był komentarz. No, żebyśmy wiedzieli, że to są filmy odnośnie tematyki aktualnej. Film z 18 kwietnia. Pokażę jeszcze inne filmy. Teraz pokazuję transport ukraiński. To jest wideo nagrane w okolicy Zaporoża. Datowane na 17 kwietnia. Wojsko ukraińskie w kierunku Krymu, miejscowość miasto Zaporoże. duży eszelon techniki wojskowej ukraińskiej. Na koniec ulubiony autobus. Jest informacja też, że dwa okręty wojenne tym razem marynarki wojennej Wielkiej Brytanii wpłyną na Morze Czarne. Tu jest E, e, okręt Tyre 45 czy tam tak jak to jest po rosyjsku napisane i Tyre 23 dwa okręty wojenne Wielkiej Brytanii potwierdza się informacja o której wczoraj pisaliście że Rosja wysłała na Krym z obwodu Stawropolskiego tam gdzie była stała lokalizacja na, na Krym e, szturmowe e, samoloty e, SU-25 CM3, i w wielu mediach, w Interfakcie, w RIA Nowości, e, ta informacja się powtarza. A to jest wideo też z dzisiaj e, z obwodu Rostowskiego, czyli Rosja, czyli transporty dalej trwają. Na pewno słyszeliście e, o tym, że Łukaszenko e, oświadczył, że został e, uniemożliwiony e, zamach który na, na jego osobę i na jego dzieci. E, zamach ten był e, przygotowany na 9 maja, e, kiedy Łukaszenka będzie brał udział w paradzie zwycięstwa. E, służby rosyjskie i e, białoruskie zatrzymały e, Podejrzanych o dokonanie, dokonanie, planowanie dokonania zamachu na Łukaszenkę i na jego dzieci. I tutaj oficjalne na ten temat wystąpienia Łukaszenki też dam w linku. Dzięki wielkie z Wami, była Aksimia Ekspres geopolityczny. не написаны сколько скажи кукушка пропор в городе мне жители на выселках камнем лежать или гореть звездой звездой солнце мое взгляд the yes, Теперь воля вольная, с кем же ты сейчас ласковый рассвет встречаешь? Здесь птицы не поют, деревья не растут. И только мы к плечу-плечу растаем в землю дух. смертельный, но все ж бессилено. Сомненья прочь уходит в ночь отдельный. Десятый наш десантный батальон, десятый наш десантный батальон. Лишь только бой угас, звучит другой приказ, И почтальон сойдет с ума, разыскивая нас. Взлетает красная ракета, И Бьет пулемет неутомим, И значит нам нужна одна победа, Одна на всех мы за ценой не постоим. Но на всех мы за ценой не постоим Нас ждет тобой смертельный Но все же бессилен он в ночью будет в ночь отдельный Десятый наш десантный батальон Десятый наш десантный Не будь мы вспомним это И не поверится самим А нынче нам нужна одна победа Одна на всех мы со ценой не постоим Одна на всех мы со ценой не постоим Наш

Son Goku. W dalekiej przyszłości on i wegeta mogą stanowić poważne zagrożenie. Wyglądasz na zadowolonego, wszechmocny. Ty też, Whis. Nasze życie tutaj jest raczej nudne. Ja mam jeszcze gorzej, bo wcale nie spałem. Dobra. Jestem wyczerpany, więc prześpię się ze trzy lata. Trzy lata. To będzie krótka drzemka. Na Ziemi jest jeszcze wiele smakołyków, których mógłbym skosztować. Więc oszczędził Pan Ziemię, ponieważ było tam smaczne jedzenie? Może i tak. A właśnie, sushi było takie dobre, że wziąłem je ze sobą. Zechcesz skosztować, czy wolisz się już położyć, o Oczywiście, że skosztuję Ty je już chyba jadłeś podczas mojej walki Wygląda smakowicie je się to w małych porcjach z tak zwanym sosem sojowym Co to za zielona rzecz? Szef kuchni powiedział coś takiego. Zależy co, komu smakuje. O ile się nie mylę, jest to wasabi. Coś tam o tym słyszałem, gdy byłem zajęty walką. Przyniosę coś do popicia. Spróbujmy. Proszę przestać. To było wredne. Zrobiłem to, ponieważ atakowałeś niewinne planety, o wszechmocny. Wszystkiemu winna jest ta Ziemia. Dobra, wrócę tam i ją wysadzaj. O rany. Szef kuchni powiedział, co komu smakuje Mógł pan nie zjadać od razu całego W takim razie zniszczę tę planetę, jeśli to całe sushi będzie niesmaczne Pasuje? Zatem obuć mnie za trzy lata. Smakowało? Dobranoc. Wszechmocny browku. Przed pójściem spać proszę umyć zęby. Dobrze, już dobrze. Poproszę jeszcze raz. Wszystkiego najlepszego, bólu.